Panowie, wyobraźcie sobie odkrywanie kodu za prawdziwą pomysłowością i procesem twórczym, który mógłby zdefiniować wasz świat na nowo. Ta podróż nie jest tylko dla ekscentrycznych artystów lub wizjonerów z Doliny Krzemowej. Jest dla każdego mężczyzny, który odważy się wznieść ponad przeciętność, dla tych, którzy decydują się wkroczyć na mniej utartą ścieżkę, ścieżkę twórczą. Chodźcie, zanurzmy się w środku oryginalności i zobaczmy, jak i wy możecie zostawić unikalne piętno w swoich przedsięwzięciach. Nasze codzienne życie stawia przed nami wybór, rozdroże pewnego rodzaju, możemy być twórczymi albo ulec pułapce strachu, przekształcając się w prostych imitatorów, egoistycznych oportunów albo biernych wyznawców zasad. Droga do twórczości jest przemierzana przez odważnych, tych, którzy wybierają hojność ponad komfortem i odwagę ponad posłuszeństwo. Przyjęcie takiego podejścia to sposób na zwiększenie szans na wypracowanie własnego, charakterystycznego głosu, wykonanie oryginalnej pracy i stworzenie znaczącej zmiany. Ale przygotuj się na burzę samozwątpienia. Dręczące szepty o byciu oszustem będą rozbrzmiewać w komnatach twojego umysłu, gdy zapuścisz się na nieznane wody, odważając się na przekształcenie rzeczy na lepsze. Jest to ponura, ale powszechna towarzyszka wszystkich pionierów, sygnał, że jesteś na skraju przełamywania konwencji. Pamiętaj, że każda wielka osoba w swojej dziedzinie, lider, artysta i przedsiębiorca, borykała się z tym uczuciem. Wytrwali wiedząc, że ryzyko jest podstawą niezwykłych zmian. Skutecznym antidotum na to paraliżujące syndrom oszusta jest praktykowanie kreatywności. Poświęć godzinę każdego dnia na eksplorację swojego wybranej dziedziny, czy to pisarstwa, kodowania, rysunku, prowadzenia podcastów, coachingu lub innego zainteresowania. Celem jest pasjonujące zanurzenie się w procesie i oderwanie od rezultatu. Wyobraź sobie, że wędkujesz muchą bez intencji złowienia ryby, skoncentruj się na rytmie, technice i samej piękności tej czynności. Gdy nie przejmuje cię rezultat, twój prawdziwy potencjał się ujawnia. Niespodziewanie, oznaką twojego rozwoju są nie nagrody, ale rozmiar stosu odrzuconych pomysłów, każde nieporozumienie, źle napisany kod albo nietrafiona próba jest kamieniem milowym na drodze do doskonałości. Im bardziej jesteś gotów na porażkę, tym bliżej jesteś sukcesu. Twój stos odrzuconych pomysłów świadczy o twoich odważnych eksperymentach i nieustannym dążeniu do celu. Ponadto, jak często wywozisz swoją pracę do świata, jest kolejną miarą postępu. W praktyce regularnego dostarczania rodzi się kreatywność, postaw sobie regułę regularnego dostarczania, bez cienia wątpliwości, a sama reguła staje się katalizatorem twórczości. Chodzi o to, kiedy dostarczysz swoją pracę, a nie czy to zrobisz. Zostań przy tym zobowiązaniu, a twoja kreatywność zapali się nawet w ostatniej chwili. Teraz pozwólcie mi podkreślić, twórcza praca nie polega na jednym błyskotliwym przemyśle. To maraton, nocna podróż, gdzie widzisz tylko tak daleko, jak oświetlają twoje reflektory, ale możesz go pokonać cały czas. Zaufaj drodze, pokochaj ten zaangażujący proces, zaakceptuj stosy odrzuconych pomysłów i zobowiąż się do regularnego dostarczania swojego warsztatu.
Ta droga to Twoja droga do kształtowania lepszego świata. Wyobraźcie sobie, gdyby każdy z nas odmówił się zadowalać, wpisywać się w schematy, chodzić utartą ścieżką. Wyobraźcie sobie, gdybyśmy zdobyli się na odwagę rozwijania swojego rzemiosła i zostawiania śladów na świecie. To mogłoby być wasza rzeczywistość, rzeczywistość, w której wasze wkłady tworzą falę zmian. Ta rozmowa wywodzi się z rezonującej mądrości książki The Practice: Shaping Creative Work, autorstwa Setha Godina, obowiązkowej lektury dla tych, którzy pragną rozciągnąć granice kreatywności i wpływać na status quo. Pozyskane z tej książki spostrzeżenia są monumentalne, dlatego zachęcam Was, moi wyrafinowani przyjaciele, abyście zagłębili się w jej głębie. Dla jednostronicowego podsumowania inspirujących spostrzeżeń z tej lektury przygotowałem specjalny link. Wystarczy kliknąć przycisk subskrypcji, dać łapkę w górę i włączyć dzwoneczek powiadomień. W ten sposób nie tylko umocnicie się w przemieniającej wiedzy, ale zostaniecie częścią społeczności, która dąży do zmiany. Doceniam, że się tu udziału. Zastanówcie się przez chwilę, jakie działania z tej rozmowy wdrożycie w swoim życiu, aby wzmocnić waszą twórczą podróż. I pamiętajcie, jeśli ta eksploracja wzbogaciła wasze myśli, nie wahajcie się wyrazić wdzięczności ofiarą, której wartość odpowiada temu, co otrzymaliście. Link znajduje się w opisie poniżej. Dołączcie do nas następnym razem na kolejne głębokie rozmowy mające na celu podniesienie waszej trajektorii we współczesnym świecie. Pozostawajcie zdeterminowani, ciekawi i zapomnijcie, co jest możliwe razem. Wybierz ścieżkę twórczości, wyjdź poza utarte schematy i odważ się odkrywać własną drogę. Nie ulegaj strachowi, odrzuć lęki, które mogą cię blokować i zmuszają do bycia tylko kopią innych. Bądź odważny, dąż do odwagi w podejmowaniu decyzji i działaniu. Wytrzymuj samos. Jesteś gotowy, aby zgłębić subtelną strategię władzy? Max Sterling zabierze nas w fascynującą podróż po delikatnej równowadze między okrucieństwem a życzliwością w dążeniu do przywództwa. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak nawigować w burzliwych wodach kontroli i wpływu, ten film odkryje wieczne taktyki, które mogą zmienić Twoje działanie. Wyobraź sobie odkrycie sekretów, które kształtowały losy narodów. Przywództwo i władza to złożony taniec między wytrwałością lwa a sprytem lisa. Aby zyskać i utrzymać kontrolę, trzeba manewrować przez labirynt psychologii ludzkiej i bystrości rządzania. Przejdźmy ścieżką przetartą przez geniusz historii i odkodujmy zasady, które decydują o tym, kto pną się na szczyt, a kto upada. 1. Zrozumienie dynamiki nowo nabytego stanu, czy to przez dziedzictwo, czy zdobycie, ujawnia, że każdy scenariusz wymaga spersonalizowanego podejścia. Drugi. Wielcy historyczni przywódcy, tacy jak Aleksander Wielki, pokazali głęboką zależność od wzorowego przywództwa i aktywnego zarządzania. Tylko poprzez stanowczą determinację i nieustającą obecność można utrwalić swoją pozycję w obliczu obcych obyczajów i sceptycznych obywateli. Trzeci. Opowieść o przywództwie nie jest kompletna bez uwzględnienia narzędzi przymusu i fascynacji.
Mądry władca dostrzega znaczenie stopniowego rozdawania korzyści, równocześnie szybko podejmując zdecydowane działania w celu stłumienia opozycji. Czwarty. Ważne jest również zdobycie lojalności wojska. Historia pokazuje, jak niebezpieczne jest poleganie na zewnętrznych mocarstwach w celu ochrony. Bez względu na to, czy analizujemy biegłość Hiera Syrakuzańskiego czy taktyczne umiejętności Rzymian, jedno wnioskuje, prawdziwa suwerenność opiera się na wewnętrznym stanowczości władcy, a nie na wypożyczonej sile. Piąty. W labiryncie władzy kluczem jest widoczność. Mądry władca dba o to, aby nie był tylko figurantem, ale rdzeniem operacyjnym, wpływającym w sposób namacalny na każdy segment swojego panowania. To stała obecność i nieprzerwane zaangażowanie prowadzą statek zarówno w spokojnych, jak i w burzliwych wodach. Szósty. Teraz pozwól mi zadać fundamentalne pytanie, jak zastosujesz te wnioski w swoich aspiracjach? Jakie nowe zasady zakotwiczysz w swoich działaniach? Jeśli Twoja ciekawość jest tak nieustępliwa jak moja, dołącz do tej podróży, subskrybując, razem stworzymy dziedzictwo godne kronik historii. Siódmy. Powracając do dychotomii strachu i miłości, mądrość makiawelońska opowiada się za wpajaniem dyscyplinowanego strachu i unikaniem nienawiści. Sprytny książę korzysta z jego autorytetu, aby wydobywać posłuszeństwo, rezerwując użycie siły tylko wtedy, gdy jest to konieczne oraz chroniąc własność i dobrobyt swoich poddanych. Ósmy. Ta strategiczna narracja kulminuje w odkryciu, że być kochanym może być niestabilne, a luksusem związanym z dobrobytem, ale strach jest wiecznym strażnikiem, utrzymującym lojalność w czasach trudności. Tak więc podróżujemy przez złożony teren przywództwa, mając wiedzę, że władza ugruntowuje się poprzez opanowanie zarówno natury ludzkiej, jak i sztuki rządzenia państwem. Dziewiąty. Aby wzmacniać naszą dyskusję na tej potężnej podróży, wsparcie może przyjmować różne formy. Jeśli uważasz te wnioski za bezcenne, rozważ wyrażenie swojej wdzięczności proporcjonalnie. Link znajduje się w opisie poniżej. Dziesiąty. Dołącz do nas następnym razem, gdy będziemy kontynuować dekodowanie strategii, pielęgnować mądrość i budować imperium wewnątrz nas samych. Bądź potężny, bądź bystry, do ponownego spotkania na naszych drogach.